iOS 26 jest już dostępny, więc tych 5 rzeczy musisz zrobić, jak zaktualizujesz swojego iPhone'a. Już Ci pokazuję. Teraz pojawiła się zupełnie nowa zakładka. Jak dasz do ustawień, bateria i wskażesz tryb zasilania, to odpal zasilanie adaptacyjne, powiadomienia o zasilaniu adaptacyjnym. W tym trybie iPhone w sposób inteligentny, bazując na Apple Intelligence, dostosowuje wydajność, aby wydłużyć czas pracy na baterii. I gdy użycie baterii jest wyższe niż zwykle, iPhone może wydłużyć czas pracy na baterii, dokonując korekt wydajności, na przykład obniżyć jasność wyświetlacza w sposób inteligentny. Jak nie jesteś wielkim fanem Liquid Glass w nowym iOSie 26, to możesz zmienić transparentność. Dajesz do ustawień, odpalasz dostępność, następnie wskazujesz ekran i wielkość tekstu i tutaj odpal zmniejsz transparentność, czyli przeźroczystość i zwiększ kontrast. Możesz teraz w końcu zmienić wielkość drzemki na Twoim iPhone'ie. Jak ustawiasz zegar i wskażesz utwórz alarm, to tutaj masz możliwość ustawienia długości drzemki. Maksymalny jej czas trwania to 15 minut. Wygląd interfejsu iPhone'a możesz w pełni spersonalizować i dostosować do własnych preferencji. Odblokowujesz, przytrzymujesz na ekranie głównym, wskaż na edytuj, następnie odpal dostosuj i tutaj możesz wybrać spośród różnych motywów. Zmienić intensywność, jasność i dostosować do własnych preferencji. Przestań w końcu używać tego domyślnego dźwięku dzwonka na Twoim iPhone'ie, który brzmi jak wszystkie iPhony. Zamiast tego możesz mieć taki. Odblokowujesz, następnie przechodzisz do TikToka, wskaż na kawałek, który chcesz mieć jako dzwonek, klikasz ikonę udostępniania, następnie wskaż teraz pobierz. Po pobraniu materiału przechodzisz do aplikacji zdjęcia na Twoim iPhone'ie, klikasz na pobrany kawałek, następnie wskazujesz ikonę udostępniania i tutaj masz ustaw jako dzwonek. Obserwuj po więcej, aby być na bieżąco.